Czy będzie MVP? Za chwilę się dowiemy właśnie. Ale teraz już wiemy. Wywołany przez spikera Ivan Almeida, człowiek, który odszedł z Anwilu po zeszłym sezonie i wrócił z kontuzją. I właśnie pod niego to wszystko było ustawione. Jest MVP sezonu. Chcę, żeby wszyscy z nim poszli. No protokół tego nie przewiduje. Flaga Wysp Zielonego Przylądka. To jedno indywidualnie wyróżnienie musi być.
Tak, widzimy teraz Kabowerdeńczyka.
Zegarek od sponsora.
Zegarek jest statuetka, ale po raz kolejny pokazuje, bez tych chłopaków, bez moich kolegów, nic by tutaj się nie stało.
Ale oni też, wiedząc, że on jest ich liderem, nie chcieli nawet tutaj przychodzić. Oni chcieli, żeby on miał ten moment, kiedy będzie sam ze swoimi nagrodami. Ivan Almeida, 30-letni koszykarz z Wysp Zielonego Przylądka, jaką długą drogę przeszedł, żeby tutaj w Polsce być MVP finału.
Trophy now. That's what we want.
Drugi sezon w Polsce.